Witam was, widzowie, w czwartym odcinku. Yy, w czwartym odcinku, nie tym razem z Dunatoka, a P K M Katowice. To jest gra sesyjna, tak, tu piszę wyraźnie. Yy, gra sesyjna. Nie pytać o szczegóły, czemu ja tu jestem, tak, nie, nie pytać. Pro, proszę, nie truć mnie o tym, proszę. Po prostu nagramy, widzicie, witamy, welcome, różne języki. Zaraz się może... O, Kielec. Ja ogólnie mieszkam na Śląsku i byłem w Katowicach i... Tak. Na kierunek... O, za dwa minuty jest. Okej. <laughs> Okay. Tak. Tak. zero zero cztery, autobus, Mercedes, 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 Citaro. Widzicie, pozdrawia, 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 nawet tutaj w ogóle dodali, że, że można zdjęcia robić, se fotki, nie? Tu. I nie wiem, to jest czwarty odcinek, po prostu z P K M Katowice, przejazd, nagramy linią, linię dwa. Ym. Widzicie kierunek MORNICKA i działki od odjazd teraz. Więc jedziemy, nagramy przejazd. Oczywiście to jest seria transportowa do końca października, później będą już różne odcinki. Wiecie, ja lubię transport ogólnie, więc no. Eee, więc nagramy przejazd dwójką, kierunek MORNICKA. Nagrywamy. Zajezdni na MORNICKA. Żabunia, Żabunia, no. Reklamy, reklamy różne. Przystanek jesień, Jesieniowa. Jesionowa. Jezu. No, Mercedes-Benz Citaro. To jest autobus Citaro. Mercedes Citaro. Tu macie nawet Citaro dowód, że nie kłamie. Ten, kto tworzył, to, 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 to nie ja tworzyłem, więc no. Znaczy ogólnie wyglądają, Citaro wygląda inaczej, no ale wiadomo, to jest też takie, no, fajne, sesyjne. <coughs> Do Ostro Piotrków Trybunalski. No. Dobra. Gdzieś dojedziemy. Trzy minuty odcinka już. Trzy i pół. Teraz trzy i... Teraz trzy i pół. I jesteśmy na plaży w Stegnie. Tak, jesteśmy na plaży. Na plaży, na plaży sobie jesteśmy. Mm. Jedziemy sobie dalej. Zaraz też Dunatoka będzie, bo to ogólnie Dunatoka. No ale wiadomo, też trzeba coś polskiego nagrać. Chociaż polskie. Śląski. Śląsk. Hmm. No i sklepik bezdomny. Bezdomny, bezdomny. Dobra. Po prostu. To ten odcinek czwarty będzie po prostu z tej gry P K M Katowice jednak. Zależy, ile trwa ten przejazd. Bo ja sam też nie wiem, więc spokojnie. Ale niedługo skończymy. Niedługo. Pewnie. Hmm. Życie, życie. A, rok szkolny, szkoła, coś niefajnego przyszło. Szkoła to niefajna rzecz i to prawda, bo to jest niefajne. <clears throat> Więc... Końcowy? Ja nie wiem, więc... A, A czyli... To jest koniec MORNICKA, to tu. Jazda do zajezdni. Więc do zajezdni i... No. Chcę tu tylko coś spojrzę. Mam nadzieję, że wy tego nie widzicie. Mam nadzieję, że wy tego nie widzicie.
Okej. Okay. A nic nie ma. Hmm. Dobra, i zajezdnia. To jest, widzicie, pamiątka na życie. I do zajezdni. Odprowadzamy autobus do zajezdni i no. Zapytam się go, czy mnie zawiezie. Co tam za bus? Czy ja go mogę? Nie wchodzi. Ok. Ok. Ja nic nie robię. Ja tylko teraz na to na dół na to no, nie wiem. Dwudziesta. Dwudziesta. Aha. No tak, dziś będzie. O dwudziestej, o dwudziestej. Teraz nie wiem. Ale mam nadzieję, że pogramy. Tak. Teraz gramy... O, Car Crashers. No, Car Crashers. Też to się nagra. Komunikacja. Ja, ja do trolejbusów przyjadę. Może nagram przejazd, tylko że wiadomo o co chodzi. Już nauczyłem się odpalać te trolejbusy, w sumie te Ikarusy w starszej chyba wersji to jest on, nie wiem.
Jeszcze tych nowszych nie umiem. No ale się też wkrótce nauczę. W sumie tymi nowszymi nie, nie umiem. Ja sobie po prostu pojadę swoim autobusem na Zajkę. Na Zajkę autobusową. Trolejbusową. Trolejbusową, nie autobusową. To, to co, to co, to co innego, rozumiecie? To co innego. Już dziesięć minut odcinka. dziesięć minut. dziesięć minut. Kiedyś może godzinny zrobię. Doorsy dwa jeszcze chyba nie nagrywałem, no ale to no kiedyś się nagra. Nie, nie wiem. Dobra, też se trochę w Donataka pogramy, no. Nikt nam nie zabrania, no. Nie wiem, zaproszę go. Eee. Nie wiem, zaproszę go. Jak nie wbije, to się nie wbije. To mi przeszkadza. Ściszę wam to, bo to są zbyt głośne dźwięki. W trolejbusie nie będzie tak głośno. Więc jedziemy. Tak, jak go nie ma, to sobie jedziemy. No je. Te małe autobusy lubią driftować. Widać. Więc chyba na zajezdni się skończymy. Tak, trąbię. No po co, ale trąbię. A teraz no już światła nie działają. Ale skręcimy. <laughs> Dobra. I zaraz będziemy na Zajce. I zaraz będziemy na Zajce. Ale ciekawie, ciekawie, ciemno. Ciemno, ciemno, ciemno. Będę jechał w ciemności. W ciemnościach. E, niedziela i szkoła, później Wszystkich Świętych, później Święto Niepodległości, później grudzień, później święta.
później Boże Narodzenie, później ferie zimowe, później Wielkanoc, no i Trzech Króli jeszcze. Nie. Nie wiem, w końcu jest do świata. Dobra. No trochę dużo przed nami. W tej szkole, jak ktoś chodzi. Jak ktoś chodzi. Ale mi się wydaje, że każdy, kto to ogląda, to każdy chodzi. Dobra, jadę tak. A czemu by nie inaczej? Czasami, czasami mi się nie chce regularnie jeździć. Ale umiem. Nieraz jeździłem ładnie. Więc skończymy se tutaj kurs. Dobra. Tutaj zaparkujemy. Nikt mi go nie ukradnie. Więc idziemy po przegubowca. Nie wiem, czy w sumie... Ja lubię przegubowe, okej. Dobra. Teraz nie wiem, który to przegubowiec. To był chyba przegubowiec. Bo nie kliknąłem. Aha, bo jak nie ma... Jak go nie ma, to nie mogę respić w ogóle. Co to lipa. A tak chciałem wam nagrać, a tu... Oj, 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 oj. Aj, aj, aj. Kurde. Bi. Bi. Więc kończymy, od... kończymy odcinek. Więc do widzenia.